Hola, hola amigos, witam Was z La Quebrada, urwiska, z którego skoczkowie odważni z Acapulco, bo to właśnie w Acapulco znajduje się to słynne urwisko. Skoczkowie lokalni nazwani clavadistas skaczą tutaj cztero, pięciokrotnie w ciągu dnia, w godzinie trzynastej, dziewiętnastej, dwudziestej, dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej z urwiska, które ma wysokość aż trzydzieści pięć metrów i tam właśnie na tej wysokości stoi zawodnik, którego teraz obserwujecie. Skała jest mocno nachylona, natomiast akwen, do którego będzie wskakiwał, ma zaledwie cztery metry głębokości, cztery metry szerokości. Skoczek leci z prędkością dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. No i po to, żeby nie rozbił sobie głowy i, i również żeby nie miał innych kontuzji, musi w momencie wejścia do wody mieć ręce złożone w pięści. Skoki, ta tradycja skoków ze skały La Quebrada w Acapulco narodziła się już w latach dwudziestych wieku dwudziestego. No i właściwie można powiedzieć, że już obchodzi swoją setną rocznicę. No i zaczęło się wszystko od takiego troszeczkę szpanowania chłopaków przed dziewczynami. Skakowa-, skakali z coraz wyższej, wyższych wysokości, aż właśnie doszli do tej najbardziej spektakularnej wysokości trzydziestu pięciu metrów. Zaraz za skoczkiem znajduje się kapliczka Matki Boskiej z Guadalupe i przed skokiem wszyscy skoczkowie właśnie modlą się do tej patronki wszystkich Meksykanów. Sam skok oczywiście jest związany z wielkim ryzykiem. Nie jest to basen głęboki, tylko jest to stosunkowo płytki akwen. No co to jest cztery metry, jeżeli skoczek leci z trzydziestu pięciu metrów wysokości. Na dodatek szerokość akwenu jest niewielka, skała jest nachylona mniej więcej aż sześć siedem metrów nachylenia. Na dodatek no, fala powoduje, że trzeba wybrać właściwie moment skoku. Musimy wy-, taki skoczek musi wejść do wody w momencie, kiedy fala przychodzi, tylko wtedy ta głębokość jest właściwa. W momencie, kiedy fala odchodzi, a ta fala tutaj jest bardzo wyraźna, zauważcie, no widać to wyraźnie tutaj na samym końcu tej zatoczki, w momencie, kiedy ona odchodzi, no to głębokość tego akwenu się zdecydowanie zmniejsza, no i wtedy taki skoczek po prostu by mógł się wbić w dno, mogłoby to się skończyć dla niego tragicznie. Z reguły no czeka, ten skoczek skacze w momencie, kiedy kolega da mu znak, że to jest właśnie ten właściwy moment.
No i taki skok z trzydziestu pięciu metrów to jest naprawdę już ogromne dokonanie, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że skoki na olimpiadach odbywają się tak naprawdę z kilkunastu metrów. Na tutejsi chłopacy skaczą z trzydziestu pięciu metrów i to jeszcze czasami z jakimiś obrotami na świeżym powietrzu, przy wietrze, przy fali, na otwartym oceanie, no bo mamy tutaj po prostu otwarty Pacyfik, zresztą piękny zachód słońca za chwilę będzie. No to jest naprawdę niesamowite dokonanie. No i oczywiście skoki wywołują ogromne owacje publiczności, przede wszystkim meksykańskiej. Jak wspominałem, tutaj głównie właśnie Meksykanie przyjeżdżają do Acapulco, to jest taki kurort bardzo meksykański. No i skoczył ostatni zawodnik, więc łódki też odpływają. No i my też za chwileczkę odjedziemy, już za chwilę pójdziemy do naszego autobusu. Także pozdrowienia z Acapulco, amigos, ze skały La Quebrada i z pięknego zachodu słońca.